W imię Ojca Jedynego, Jego Syna Odkupiciela i Ducha Świętego. My, Bożej łaski Król Polski, ziemi krakowskiej, sandomierskiej i łęczyckiej, wielki książę Litwy, pan i dziedzic Rusi, Elbląga i Pomorza, postanawiamy, co następuje. Ogłaszamy oto wszem i wobec koniec wojen wszelakich a krwawych z państwem zakonu Najświętszej Marii Panny oraz pokój wiekuisty między dawnymi wrogami. By to przypieczętować, otwieramy
Patrzcie, dziadki, patrzajcie, to krzyżak klęka przed najjaśniejszym panem. Pradziad nasz Maćko z synowcami jeszcze pod Tannenbergiem z nimi wojowali, a teraz chylą zakonnicy głowy przed potęgą Rzeczypospolitej.
Zaprawdę wielka to chwila. Słuchajcie ojca otroki, będziecie to długo wspominać, jako i my wszyscy. Tylko królowa matka coś zadumana stoi.
A bo to i kto w Polsce kiedy dogodził, bo ona zawsze na uboczu, choć jednocześnie w centrum zamieszania. Zamorskie to widać obyczaje, w chwili triumfu unosić się i ponad ludem pokornym się stawiać.
Cichaj już, cichaj. Królewskie to zwyczaje i królewskie prawo. Przynajmniej ty nie waż nastroju, Mikołaju.
i ślubujemy, że w swe królewskie lenno i ochronę przyjąć cały kraj pruski i jego mieszkańców zamierzamy.
Zygmusiu, Zygmusiu, stój spokojnie.
Długo jeszcze, wuju Piotrze? Pić mi się chce.
Zygmusiu, wytrzymaj. Ty też kiedyś będziesz królem, pan ojciec już o to zadbali. Królewiczowi nie wszystko wypada. Ucz się tedy, jak wyglądają królewskie powinności, póki masz jeszcze czas po temu.
Zobaczycie jeszcze, mości wojewodo, triumf triumfem, ale jeszcze będą z tego kłopoty. Mając wroga tak pognębionego, niełaskę mu okazywać, ale ostateczny cios zadać należy. Gdybyż to jeszcze jaki pomniejszy przeciwnik się okazał. Ale tu całe państwo krzyżackie klęczy i sposobności do odrodzenia szuka. Wiele nam oni krwi napsuli przez ostatnie wieki. Wiele.
Tylko kraczecie, mości Tarnowski miast radować się, bo jest z czego. Nie tylko wroga do stóp rzucili, ale jeszcze obeszliśmy się z nim jak należy. Po europejsku, chrześcijańsku. Tylko Stańczyk, markotny jakiś. I królowa Bona marszczy oblicze. Ale jej nigdy nie dogodzisz, jak mi Bóg miły. A to dla tej przyczyny, że od mięsiwa czerwonego stroni i miodów przednich nie zażywa.
Teraz przysięga Hohenzollern zaprawdę podniosła chwila. Tyle wojen za nami, tyle krwi przelanej.
W imię Trójcy Świętej i Niepodzielnej. My z łaski Bożej Albrecht, margrabia brandenburski, wielki mistrz zakonu teutońskiego Prus, oznajmiamy wszem i każdemu z osobna, że obmyśliliśmy tę oto ugodę między księciem Zygmuntem, królem Polski, a naszym rycerskim zakonem, ziemianami i mieszkańcami miast nam podległych. Mieszkańcy ziem naszych w zgubnych dla siebie wojnach walczyli na śmierć i życie i wszczynali bitwy, w których polało się wiele krwi chrześcijańskiej. Lecz nastał temu kres i możemy wreszcie powiedzieć starczy. Gdyż od tej pory pokój zapanuje wieczysty między jego królewską mością Zygmuntem i tegoż dziedzicami, a mistrzem Prus i jego ziemiami. Tak nam dopomóż Boże w Trójcy jedyny. Amen.